No i jest buchaneczka na warsztaciku. Słuchajcie, patrzcie. To z buchanki wyleciało. Nie wygląda tak tragicznie jeszcze ten silnik. Kurde, ale tu zmian było w tych silnikach. Normalnie masakra. Jakieś ułazowskie, jakieś wołgowskie, a to takie kółko, a to takie. A to miarka tu, a to tam. Także tu <laughs> trochę nagmatwali tutaj nasi przyjaciele ze wschodu. E, tak, przyjaciele ze wschodu, słuchajcie. Nie oceniajmy całej narodowości przez, przez jednego zajoba.
I zobaczcie, silniczek wskoczył już do budy, tak zwanej. E, zaraz wezmę jakieś światełko. Tutaj zobaczcie, ile fajnych będzie ulepszeń. Pompki paliwa nie będzie, ponieważ już będzie pompka elektryczna. Na razie zamontujemy pompkę taką niskociśnieniową, ponieważ na dotarcie zostawiamy ten gaźnik, który tutaj był, żeby sobie popracował delikatnie na tej benzynce, żeby się ułożył, żeby zmienić chociaż pierwszy olej. No bo wiadomo, jak tutaj wpadnie standalone, no to będzie, wiadomo, pierwsze odpalenie, no to coś zaleje, coś tam zapłon powypada i tak dalej. Lepiej, żeby był już wstępnie dotarty. Tam mamy wkrętkę jedną, tu mamy wkrętkę drugą i tam króciec jeszcze do zaworu biegu jałowego. E, także wpadnie tutaj L P G, zawór biegu jałowego i taki prosty standalone, który mam kupiony z firmy Automotiva. No tak jak widzicie, o tu stary alternator chyba jeszcze wpadł, tu jeszcze wpadnie nowy alternator. Silikony to one akurat tutaj są w porządku, tu chłodnica to chyba nowa nawet jest założona. I powoli będziemy odpalali gada. Potem wpadnie wtrysk i będzie jeździł sobie sprzęcik w dalekie trasy gdzieś tam. Busz jaki.
To, co ja powiedziałem, to jest ułamek tego, co tu zostało zrobione. Bo tu wpadło oprócz silnika po remoncie skrzynia biegów nowa, nowe sprzęgło. No i nie wiem co jeszcze, i w sumie tyle. Tutaj to chyba wszystko stare, most to wiadomo. Most jest po regeneracji, sam robiłem, jeszcze działa nawet. Wał też był robiony. Kurde, to w sumie wszystko już było robione. Także o.
Palonko się zrobi. Ale ładnie. Jak nowiutko. No, jak na łaza. Nagrywasz to?
Tak.
Przejrzysz na mi na komórkę?
Yy, nie mam, nie mam irdy.
Jo, już najeździli się. W dupę chyba. Nie no, dobry samochód po remoncie. Pali ze strzała. Trzeba umieć biegi zmieniać. Kurwa. To jest męski samochód. Ej, co jest?
Mhm.
Czemu tak się stało?
Wiesz czemu jest męski? Bo trzeba go pchać. A kobieta nie da rady.
On dziwnie zachował się, jakby zapłon się wyłączył. No.
Nie no, pompka chodzi od paliwa. Hamulców brak. Oni tym po Europie chcą jeździć.
Nawet już jeździli.
Nawet już jeździli. Nie no, jest dobrze. Jest spoko. czterdzieści na godzinę mamy. Ale ładnie silniczek reaguje na gaz. Ale ktoś, kto dawał pierwszeństwo pieszym, nie brał pod uwagę, że be- będzie jechać taki samochód jak buchanka. To już nie zahamujesz. Międzygaz, podwójne sprzęgło, elegancko biegi wchodzą.
Widziałeś jakie... Widziałeś wentylację? O.
Kurde, dobrze się jedzie tym samochodem, człowieku. Bez problemu. Ale ładnie ta nowa, bo jest nowa skrzynia biegów założona, ale ładnie pracuje.
Mimo że nie wchodzą biegi.
Nie, wchodzą. One tak mają wchodzić właśnie. Ale poezja. Można głowę wystawić. Mariusz, jakie są twoje wrażenia? Dobra, dajemy mu ognia teraz. Trzeci bieg. Dobra, bo muszę hamować. No i zobaczcie, stoją sobie dwa ułazy. Takie. Łazik zrobiony, przejechaliśmy się tutaj, pojeździliśmy. Silniczek teraz się dociera, bo tutaj docelowo będzie wtrysk w tym samochodzie luksusowym. Patrzcie, jakie to jest luksusowe auto, jak to jest fajniusio, wygodniusio. Tu miękkie takie jest siedzonko nawet, mięciusie. Jakie są moje przemyślenia na temat tego samochodu rosyjskiego, tej myśli technicznej?
Powiem wam szczerze, na początku to byłem taki przerażony tym wszystkim, jak to wygląda. Jak te wszystkie elementy są wykonane, byle jak, tak obskurnie, wręcz obrzydliwie wyglądające odlewy i tak dalej. Ale jakby się nad tym tak zastanowić drugi raz, to jest wszystko genialne, ponieważ tak byle jak zrobione elementy, one spełniają, po prostu są tak zrobione, żeby jak najmniej, że tak powiem, poświęcać energii na to, na całą otoczkę, żeby to wyglądało ładnie, tylko zrobione na tyle, żeby działało. Rozumiecie, o co chodzi? Tu w ogóle nie ma kapitalistycznej filozofii takiej marketingowej, tak jak tutaj we wszystkim mamy dookoła w tych samochodach. A to, żeby było kolorowe, a to, żeby było ładne, a to, żeby się dobrze sprzedało. Nie. Tutaj to jest zrobione po prostu tak, żeby w polu gdzieś jakimś tam na Syberii wziąć i to naprawić, żeby było tanie, żeby nie trzeba było sprzedawać dwóch owiec na części do ułaza, tylko żeby wystarczyło, nie wiem, dwie bańki mleka, żeby można było sobie kupić gdzieś tam ileś tam parę uszczelek do silnika. I to wam powiem szczerze, fajne. I to wygrywa, i to wygrywa cały ten układ, wam powiem. Nie jest to jakiś tam Mercedes za miliony monet, tylko taka tania, prosta, prosta konstrukcja i całkiem nawet precyzyjnie wykonana. Niektóre rozwiązania takie sprytne, takie jak na przykład te kieszenie i drążony wał z dużymi takimi zaślepkami, te wydrążenia takie, w, o, bo tu jest odlewany wał korbowy i w czopach łożysk korbowodowych są takie duże niecki, wręcz można powiedzieć, zbiorniczki. Sprytne rozwiązanie. To <laughs> poniekąd działa trochę jak taki zasobnik na zanieczyszczenia. Czyli możecie tutaj nie zmieniać, nie zmieniać tego oleju. On w miarę będzie chodził, czyli jest taki zrobiony odporny na różne zaniedbania. No po prostu no jestem pod wrażeniem, wam powiem szczerze, tego sprzętu. I tyle. O, chciałem taki jeszcze komentarz dodać od siebie. Może coś nagramy potem jeszcze, coś wam wrzucę z tego, jak tu będzie wtrysk, bo w tej chwili zapłon jest elektroniczny, jest bezstykowy, jest gaźnik, jest pompa niskociśnieniowa. Myślę, że trzeba go trochę dotrzeć, zrobić jakieś tysiąc do dwa tysiące kilometrów i wtedy wpadnie wtrysk. Jakiś tam sterowniczek już wam pokazywałem, zagadywałem was na ten temat, także wtedy zrobimy jakiś update'cik jeszcze na temat ułaza. Dziękuję bardzo. Ułazy chodzą parami.